Budda i Grażynka po wyjściu z aresztu zabrali głos. Budda i jego partnerka znana z pseudonimu Grażynka w połowie października trafili do aresztu tuż po zakończeniu ich największego i ostatniego projektu, czyli potężnej loterii. Internet zresztą o tym huczał, więc pewnie większość z was o tym słyszała. Można było sądzić, że łatwo z tego nie wyjdą, jednak tuż przed świętami Bożego Narodzenia mogli postawić krok poza areszt i wrócić do domu. Od tego czasu już trochę minęło, a ta motoryzacyjna para zdążyła już dać po sobie znak w sieci. Budda dodał taki oto wpis. Jakoś od dzieciaka się mnie ten przypał trzymał. Człowiek urósł, przypał też. Życzę wam, aby dwudziesty piąty był pełen niesamowitych historii i zwrotów akcji. Dodatkowo zamieścił w bio na Insta takie coś. Psy szczekają, kiedy pana nie ma na posesji. Kobieta natomiast wrzuciła krótkie nagranie ze wspomnieniami z całego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a na samym końcu zdjęcie te aktualne z Kamilem z życzeniami na dole o takiej treści. dwa tysiące dwudziesty czwarty, no cóż, dwa tysiące dwudziesty piąty czekam. Przesyłam dużo miłości i życzę wam spokoju i zdrowia na cały nowy rok. Na razie jak widać podchodzą do całej sytuacji z dystansem, jednak myślę, że Budda będzie próbował się jakoś z tego wytłumaczyć i zobaczymy od niego jakiś materiał. Nie pozostało nam nic innego jak po prostu czekać.